Siemanko, witam was, jestem Rogalik95, a to jest kolejny odcinek z serii Minecraft Texture Packi. Tym razem przedstawię wam Texture Packa, który jest na wersję Minecrafta 1.3.2. I jest to dosyć ciekawy moim zdaniem Texture Pack, ponieważ jest to Texture Pack Super Mario. Tak, jest to Texture Pack Super Mario. Jeżeli ktoś w Minecrafcie chciałby przenieść się w świat Mario, Super Mario Brosa, to naprawdę polecam wam tego Texture Packa. Jest on ciekawy do różnych mapek. Można go bardzo fajnie zastosować. I dosyć jest fajny na takie właśnie różne pomysły, które macie związane z Minecraftem. Dosyć ciekawie na nim wyglądają różne góry, dosyć, szczerze wam powiem, ciekawie. Nie to, żeby tutaj była jakaś tam rewelacja, ale ciekawie to wygląda. Można to ładnie wykorzystać wszystko. Tutaj macie wszystkie bloki oczywiście, jakie są użyte. Widzicie domki. Widzicie domki. Wszystko tutaj jest na swoim miejscu. Texture pack naprawdę jest dosyć ciekawy. Naprawdę jest bardzo ciekawy, przynajmniej dla mnie, ponieważ po obejrzeniu tego texture packa wiele pomysłów